Witam Was bardzo serdecznie. Cieszę się, że mam okazję i możliwość przedstawienia Wam takiej prostej medytacji, uniwersalnej medytacji właściwie w celu poprawy każdego aspektu życia, czy to relacji, zdrowia, finansów, biznesu. Do tej medytacji wykorzystamy 4 techniki mocy. Na czym to polega? Wykorzystamy odpowiednią pozycję ciała. Przyjmiemy odpowiednią pozycję ciała, czyli to jest taka pozycja, gdzie są ramiona wyprostowane, zrelaksowane. Najlepsza pozycja jest pozycją siedzącą. Nogi, stopy na podłożu, taką mamy pozycję ugruntowaną na szerokość bioder. Pozycja dłoni to jest tak zwana pozycja yin-yang, czyli lewy kciuk chwytamy prawą ręką, robimy taki splot i przykładamy poniżej naszego pępka, naszego dolnego dantian. To jest punkt energetyczny odpowiedzialny za naszą energię, staminę, witalność. To jest pozycja ciała. Siła umysłu to jest kreatywna wizualizacja i tutaj podczas medytacji wyobrażajcie sobie złote światło, które jest skierowane jakby w miejsce, które chcemy poprawić, uzdrowić, przetransformować. Kolejnym elementem, taką trzecią siłą, którą wykorzystamy, która jest w nas, to jest siła mantry dźwięku i będziemy śpiewać taką prostą pieśń, boską pieśń miłości, pokoju i harmonii, której tekst podam już teraz. Ja kocham moje serce i duszę, ja kocham całą ludzkość, połączmy nasze serca i dusze, miłość, pokój i harmonia, miłość, pokój i harmonia. To jest wykorzystanie mantry, to jest siła dźwięku. I takim czwartym elementem to jest siła duszy, to jest odwołanie się do świata duchowego, który wspiera nas, który się nami opiekuje. Dla niektórych to jest Jezus Chrystus, dla niektórych Budda, dla niektórych inny święty, Matka Maria, święta Teresa. Tutaj czy aniołowie, kahunowie, lamowie, guru. Odwołujcie się do tych dusz, które czujecie, że są dla Was wsparciem. I zaczniemy tę medytację wykorzystując i łącząc te 4 techniki mocy taką inwokacją, czyli zwrotem właśnie do świata duchowego. Jedną ważną rzeczą jest to, jak przyjmujemy tę pozycję ciała, żebyście czuli rozluźnienie w ramionach, rozluźnienie w ciele, żebyście czuli taki jakby, że to jest czas właśnie na to, żeby odpuścić, żeby uwolnić jakieś napięcia w ciele.
I czujcie tutaj jakby dużą swobodę, a moc, jeśli chcecie czuć moc, to czujcie moc, siłę w swoich dłoniach. Tutaj jest 70-80% waszej siły. A całe ciało, pozostałe ciało jest rozluźnione, zrelaksowane, otwarte na przyjęcie tego jakby dobra, które płynie ze świata duchowego, który nas wspiera, który się nami opiekuje, który nas chroni. I zamknijcie oczy teraz. I na początek parę głębokich oddechów do tego dolnego dantien, czyli właśnie do tej przestrzeni poniżej pępka. I zaczniemy taką prostą inwokacją, krótką. Hello, droga duszo, myśle i ciele wszystkich moich systemów, organów, komórek, DNA, RNA, drobnej materii wewnątrz komórek i przestrzeni w moim ciele. Kocham Was, doceniam Was i szanuję. Moja wdzięczność nie zna granic. Proszę, uzdrówcie, przetransformujcie i pobłogosławcie. I teraz pomyślcie sobie o aspekcie wybranym, który chcecie przetransformować. Wypowiedzcie w myśli. Zróbcie dobrą robotę. Dziękuję. Teraz odwołamy się do świata duchowego, który nas wspiera. Przywołamy hello. Drogi Boże, Tao, źródło, drogie niezliczone planety, gwiazdy, galaktyki, wszechświaty, kosmosy. Drodzy wszyscy moi opiekunowie duchowi, spirytualne matki i ojcowie na Matce Ziemi w niebie. I teraz przywołajcie swoich opiekunów, którzy was wspierają, którzy was chronią, którzy wam pomagają. Kocham was, doceniam was i szanuję. Moja wdzięczność nie zna granic. Proszę, przebaczcie moim przodkom, mojej rodzinie i mi wszystkie nasze błędy, które popełniliśmy we wszystkich naszych życiach, związane z... I tu pomyślcie o tej intencji, którą chcecie przetransformować, jeszcze raz w myśli ją wypowiedzcie.
A w ramach przebaczenia nam my będziemy służyć bezwarunkowo. Będziemy służyć ile się da. Służyć to jest czynić życie innych zdrowszym i szczęśliwszym. Z całego serca dziękujemy, dziękujemy, dziękujemy. I zaczniemy tę prostą mantrę. I proszę Was o to, żebyście śpiewali razem ze mną. Ja kocham moje serce i duszę. Ja kocham całą ludzkość. Połączmy nasze serca i dusze. Miłość, pokój i harmonia. Miłość, pokój i harmonia. Lula, lula, li. Lula, lula, la, li. Lula, lula, li, lula. Lula, li, lula. Lula, li, lula. Ja kocham moje serce i duszę. Ja kocham całą ludzkość. Połączmy nasze serca i dusze. Miłość, pokój i harmonia. Miłość, pokój i harmonia. Lula, lula, li. Lula, lula, la, li. Lula, lula, li, lula. Lula, li, lula. Lula, li, lula. Ja kocham moje serce i duszę.
Ja kocham całą ludzkość. Połączmy nasze serca i dusze. Miłość, pokój i harmonia. Miłość, pokój i harmonia. Lula, lula, li. Lula, lula, la, li. Lula, lula, li, lula. Lula, li, lula. Lula, li, lula. Ja kocham moje serce i duszę. Ja kocham całą ludzkość. Połączmy nasze serca i dusze. Miłość, pokój i harmonia. Miłość, pokój i harmonia. Lula, lula, li. Lula, lula, la, li. Lula, lula, li, lula. Lula, li, lula. Lula, li, lula. Ja kocham moje serce i duszę. Ja kocham całą ludzkość. Połączmy nasze serca i dusze. Miłość, pokój i harmonia. Miłość, pokój i harmonia. Lula, lula, li.
Lula, lula, la, li. Lula, lula, li, lula. Lula, li, lula. Lula, li, lula. Ja kocham moje serce i duszę. Ja kocham całą ludzkość. Połączmy nasze serca i dusze. Miłość, pokój i harmonia. Miłość, pokój i harmonia. I powoli będziemy kończyć tę praktykę. W ciszy jeszcze z zamkniętymi oczami. Pozwólcie sobie na to, żeby być w tym świetle. Poczujcie wibrację miłości. Miłość roztapia wszelkie blokady, transformuje całe życie. Poczujcie wibrację przebaczenia. Przebaczenie daje wewnętrzny spokój, wewnętrzną radość. Poczujcie wibrację współczucia. Współczucie dodaje energii, witalności, wzmacnia układ odpornościowy. Poczujcie wibrację światła. Światło oczyszcza, uzdrawia, odmładza duszę, serce, umysł, ciało. Światło transformuje relacje, zdrowie, finanse, biznes. Więc zostańcie z tym światłem. Pozwólcie temu światłu, które jest w was, które jest wokół was. Pozwólcie transformować intencje, które macie, żebyście mogli odczuwać więcej radości, więcej spokoju, więcej szczęścia, więcej zdrowia. I powoli będziemy kończyć tę praktykę. Hał, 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 to jest świetnie, doskonale. Dziękujemy, dziękujemy, dziękujemy. Podziękowanie temu światu duchowemu za wsparcie. A ja Was serdecznie zapraszam, jeśli poczuliście, że ta medytacja pomogła Wam, że czujecie się lepiej, że Czujecie odprężenie, relaks, że zobaczyliście to światło, które jest w Was, poczuliście wibrację miłości. Zapraszam Was serdecznie na takie cotygodniowe zajęcia, które organizuję. To są takie warsztaty dwugodzinne, które organizuję przy ulicy Andersa 29, to jest księgarni Radiotelewizja, gdzie uczę technik i praktyk, jak poprawiać swoje życie, jak pomagać sobie, ale też jak pomóc innym. Zajęcia są dwugodzinne, odbywają się oczywiście w Warszawie, na razie tylko tutaj. I zajęcia są odpłatne, kosztują 20 zł. Jeśli macie ochotę przyjść, to zapraszam Was serdecznie. A jeśli macie ochotę poznać więcej tych praktyk, więcej technik, to zapraszam osoby zainteresowane do kontaktu i do takiej wspólnej medytacji, która będzie organizowana online z osobami, które przychodzą na warsztaty już cyklicznie od kilku lat i uczestniczą aktywnie w zajęciach. Jeszcze raz Wam bardzo dziękuję za uwagę. Dziękuję Wam za to, że obejrzeliście ten krótki filmik i dziękuję za Waszą obecność. Mam nadzieję, że będzie okazja, żeby się spotkać na warsztatach albo skomunikować online. Jeśli będziecie mieli jakieś pytania, to serdecznie Was zapraszam do tego kontaktu i dziękuję za uwagę.